Od kilku dni internet żyje coming outem Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. Po tym, jak była żona prezentera zdradziła, że para poleciała razem świętować czterdziestą urodziny Kasi, zakochani postanowili w końcu poinformować, że są razem. Wyznaniu towarzyszyła medialna akcja. W sobotnim pytaniu na śniadanie para zaliczyła występ na żywo. Podczas rozmowy ze studiem słowo miłość było odmieniane przez wszystkie przypadki, a Kasia i Maciej nie szczędzili sobie czułości. Coming out pary podzielił widzów programu i internautów. Oliwy do ognia dolewały pojawiające się przez cały weekend mocne komentarze Polini Smaszcz, uderzające w byłego męża i jego nową partnerkę. Atmosfera wokół pary wyraźnie zgęstniała. Sprawą zainteresowały się nawet branżowe media, prosząc o komentarz ekspertów. Medioznawcy sceptycznie ocenili wyciąganie przez prowadzących razem śniadaniówkę prywatnych spraw na publiczne forum, podkreślając, że akcja, na jaką zdecydowali się Cichopek i Kurzajewski w pytaniu na śniadanie, jest ekshibicjonizmem nie do pomyślenia i nie do zaakceptowania. Okazuje się jednak, że T V P nadal przyklaskuje łączeniu życia prywatnego i zawodowego przez prowadzących program. Jak udało się nam dowiedzieć, stacja nie planuje rozdzielać gruchających gołąbków, zakochani nadal będą razem występować przed kamerami. Kasia i Maciej będą występować razem w pytaniu na śniadanie. Oni mają doskonałe wyniki oglądalności, widać, że ludzie ich bardzo lubią, zdradził nam bliski znajomy Katarzyny Cichopek z T V P. Widzowie, którzy oglądają P N S, też raczej nie są krystaliczni i wiedzą, że w życiu pojawiają się różne perturbacje. Takie jest życie. Poza tym pary pracujące ze sobą w zgodzie podobają się telewidzom. Tę chemię widać na wizji, dodaje osoba z otoczenia celebrytki. Co więcej, produkcja śniadaniówki zamierza wykorzystać rosnącą popularność duetu, którego romans najwyraźniej sprzyja słupkom oglądalności programu.